O, mamo, ale zobacz, jakie tu są, chodź, zobacz, jakie są Kalimera.
Ale ja z panem tu kiwałam sobie. A to są gruszki, Myszko.
No nie, to są akurat, mamo, cytryny, ale kolor mają podobny.
A, to nie, ale to są gruszki.
Limon, nie?
Limon jest.
Dobra, no to zarobię te pieniądze. Ja zrobię lemoniadę i będę ją sprzedawał, co ty na to?
Tylko kup duże, bo wtedy wiesz, te zielone są bardziej miękkie niż, zobacz, niż te, więc łatwiej będzie je wyciskać. Co, 2-3 kilogramy?
To będę wyciskał cały dzień.
I bardzo dobrze, będziesz przynajmniej zajęty, głupot nie będziesz gadał.
<laughs> Ale co, bo chciałabyś już sama zostać trochę sobie pochodzić?
Nie, nie, głupot nie będziesz gadał przynajmniej.
Ένα kilo.
No ale to, no, to zobacz jak mało, to ja sama zjem tyle. Pan pokazuje zielone, żeby, bo miękkie, widzisz?
Ναι.
O.
Παρακαλώ.
Pan szuka nam takich miękkich, właśnie to super, wiesz.
A.
Pamiętaj, że najładniejsze piersi to są miękkie piersi, a nie twarde. I tak szukaj cytryn, dziecko się uczy od starszych. Pan wie, co robi.
No bo ja szukam cytryn, ja cię nie słucham już czasami, ja się wyłączam. Ναι, δύο. Ναι, δύο. Πέντε, τέσσερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Karisto.
Kurde, 7 euro.
No się, <laughs> kochanie, no.
Dobra, ty 5 tam zarobisz, to będę już wyjdę trochę na plus.
Porządna cytryna tyle kosztuje. Za 5 euro mnie sprzedajesz. Wiesz co, ja ci tego do końca życia nie zapomnę, wiesz?
Ευχαριστούμε. No dziękuję ci bardzo.
Proszę bardzo. Ale świetny jest ten targ, co? Ale wiesz, widać, że wiesz, super świeże to wszystko.
Ale zobacz, jak pachną w ogóle te cytryny. One inaczej tak.
Pokaż.
Zobacz.
Jestem cytryna, co buzię wygina. Jestem kiwi, co wszystkich zadziwi. Jestem marakuja, która ma dużego